Witajcie kochani, chciałam dzisiaj tylko teraz na chwilę dosłownie wpadłam, żeby Wam pokazać chleb portugalski, który jest naprawdę mega, mega obłędny. Zobaczcie sami, dopiero co go upiekłam. Zdążył mi troszeczkę, troszeczkę wystygnąć. Skórka jeszcze jest chrupiąca, ale myślę, że znaczy on z reguły, ta skórka nie utrzymuje się następnego dnia chrupiąca i nawet pieczywa z piekarni nie są na następny dzień chrupiące. Więc, ale jak jest jeszcze ciepły, to po prostu jest obłędny. To słuchajcie, widzicie, że się pojawiacie. Chleb portugalski. Jest to chleb, który naprawdę długo się robi, bo około 3 godzin. Tam jest w naczyniu miksującym, żeby zostawić na godzinę, czekajcie, na 40 minut, potem dać drożdże i zostawić na 2 godziny albo do podwojenia objętości. Szczerze, przy takiej ilości drożdży, chociaż tam nie jest za dużo, bo tylko 15 gram na 750 gram mąki, no to mi w godzinę się podwoiło i nie musiałam czekać tej godziny, a potem od razu do piekarnika, więc właściwie całość zeszło mi właśnie tak około 2,5-3 godziny, żeby go zrobić. Więc jest to chleb, który wymaga więcej czasu, ale jeśli go macie, na przykład w weekend, to naprawdę polecam Wam go zrobić. Ja zrobiłam go z dodatkiem mąki pełnoziarnistej, wiecie, że lubię eksperymentować i chciałam go po prostu przy Was pokroić. Od razu mówię, nie mam noża do krojenia chleba odpowiedniego. Wszystkie mam takie po prostu, że szkoda gadać. Jakoś sobie do tej pory radzę. Kiedyś dorosnę do tego, żeby kupić sobie prawdziwy, dobry nóż. Na razie spróbuję tym, chociaż nie wiem, czy tym moim. Ten przynajmniej ma ząbki, dobrze się nim kroi. Zobaczymy, jak on wygląda w środku. Ciekawi jesteście? Ja też jestem ciekawa. Więc tak, piętka, najlepsza część w ogóle chleba, nie? Ja uwielbiam. Słuchajcie, wiecie co? Kiedyś jak byłam nastolatką, miałam po prostu takie odpały różne. Biedni moi rodzice. <laughs> To kupiłam chleb i obcięłam sobie górę, żeby mieć taką dużą piętkę, nie? No, złapałabym się za głowę, gdyby moje dzieci tak zrobiły, ale wszystko jest przede mną. Dobra, słuchajcie, kroimy. Więc... No jeszcze chrupie, nie? Jeszcze jest ciepły, jeszcze chrupie.
Chcę chlebek, chcę chlebek.
Chcesz? No wiem, wszyscy czekają. Tymon już za chwilę.
Cześć.
Cześć! Amelka. Zobaczcie, mamy chlebek zrobiony. Amelko, nie skacz, bo to się zaraz wywróci, tak? Pięteczka, chlebek, nie wiem, czy ostrość złapało. Jest parę takich większych porów. Porów, nie wiem, czy dobrze mówię. Już, kochanie, chcesz się przywitać?
Cześć.
<laughs> Cześć. No, już się lepiej Amelka czuje. Zobaczcie, tak wygląda 750 gram mąki, naprawdę wielki, wielki chleb. I słuchajcie, ja zrobiłam ten chleb z mąki orkiszowej, która za kilogram kosztowało mi 5,50.
No to 5,50, więc za 750 gram zapłaciłam tam 4,50. Możemy się na to zgodzić? Powiedzcie, że możemy się na to zgodzić. Nie umiem aż tak dokładnie liczyć w pamięci, sorry. Więc załóżmy, że to było właśnie 4 zł plus woda, plus 15 gram drożdży. To dajmy, że wyprodukowanie tego chleba plus praca piekarnika około tam złotówki, myślę, że tak. No to kosztuje nas 6 zł taki wielki, taki wielki chleb. Jaki typ tej mąki? Ja użyłam 600, nie, poczekajcie, 550. Kochanie, już idę! Poczekaj chwilę! No właśnie, więc słuchajcie, tutaj ja za taki mały bochenek żytniego chleba, gdzie żytnia mąka też jest porównywalnie cenowo do mąki orkiszowej, więc porównam sobie lepszej jakości mąkę i lepszej jakości chleb do chleba żytniego, tego, który kupuje się w piekarni. Ja płacę za niego 4,80. Za taki mały bochenek. Ja nawet nie wiem, na pewno nie ma pół kilo. I wystarcza mi dosłownie, wiecie, na... I to jeszcze, wiecie, takie kanapki są z niego, takie kanapki, o, takie. To jest po prostu nieporównywalnie duża oszczędność, kiedy my możemy sobie zrobić sami. Dziś zamówiłam 850 też jest super i do wypieków. Mi się właśnie skończyła i też miałam dzisiaj do pana Mąki pisać o zamówienie tego. 1850 mam, 500 mam, właśnie 850 mi się skończyła. Dlatego nie użyłam, normalnie bym użyła 850, bo takie jest w ogóle w przepisie, żeby użyć tą chlebową, typową chlebową. Ja nie miałam, więc użyłam po prostu jasną i domieszałam sobie pełnoziarnistą, dlatego też w tym bochenku będzie widać takie ciemne kawałki, nie? To jest właśnie, pozdrawiam Cię, ja Ciebie też pozdrawiam. Właśnie widać te kawałki pełnoziarnistej mąki. Dobra, tyle chciałam Wam pokazać. Zachęcam Wam, zróbcie sobie własne pieczywo w Thermomixie, oszczędzajcie pieniądze i zadbajcie w ten sposób o swoje zdrowie, bo nie ma lepszego pieczywa niż te, które zrobicie sami i przy tym jest naprawdę sporo, sporo oszczędności. Dobra, ja kończę, bo mnie dziecko woła i zaraz będzie znowu mamo! No właśnie, mamo! Więc mama idzie. Buziaki, pięknego wieczoru Wam życzę. Mua! Pa, pa! Tak, to znowu ja. Słuchajcie, jest patent na to. Zapomniałam o tym powiedzieć na live'ie, bo Tymon tak wołał mnie, I musiałam do niego iść, że zapomniałam Wam powiedzieć, jaki jest patent na chrupiącą skórkę na następny dzień na chleb. To jest szalenie istotna informacja, jeśli chcecie, bo na przykład no można zrobić sobie chleb dzień wcześniej, no wiadomo, nikt nie wstaje o 5 rano, żeby zrobić chleb. No dobra, piekarze, ale to oni chyba zaczynają od 3 w takich prawdziwych piekarniach, nawet nie wiem. Ja kiedyś mieszkałam blisko piekarni i zawsze miałam blisko do świeżego chlebka. No ale właśnie teraz sama sobie robię i robię dzień wcześniej. A żeby mieć na następny dzień tak samo chrupiącą skórkę, jest po prostu jeden patent, który sobie przetestowałam i który mi się bardzo dobrze sprawdza. Słuchajcie, rano jak macie chleb, nastawiacie piekarnik na tam 200 stopni, termoobieg. Jak się nagrzeje, dosłownie na, nie wiem, 3 do 5 minut wkładacie do takiego gorącego piekarnika chleb, wyciągacie go z chrupiącą, absolutnie cudowną, fantastyczną skórką i jeszcze w środku nie jest gorący, więc można go od razu kroić. No rewelka, zawsze mi się to sprawdza i Wam też polecam, jeśli chcecie mieć na przykład zrobić sobie wieczorem chleb i chcecie mieć rano chrupiącą, wspaniałą skórkę i tak zacząć dzień, to nie ma nic lepszego po prostu jak wrzucić go do piekarnika. Dobra, teraz już Wam na temat tego chleba i chrupiącej skórki powiedziałam wszystko. Ściskam Was, śpijcie dobrze, kolorowych snów i do zobaczenia na następnym live'ie. Pa, pa! Pamiętajcie, mamy tydzień wege.
Mogę coś powiedzieć?
Kochanie, a co chcesz powiedzieć? Nie wiem, czy mam odwagę. <laughs>
Mamo, mamo. Kotki, motki, niech śnią się wam dobre sny. I słodkie.
O, i słodkie. O, jak miło. No to słuchajcie, niech śnią się Wam słodkie sny. Tak jak Amelka powiedziała. Pa, pa!